Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Pokażę Wam, jak przygotować klatkę dla chomika. My pomieszamy trociny z sianem i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, najpierw damy trocinki. Specjalne trocinki. No trochę to, nie pomagaj mi. To się rozsypało. Ręką to muszę wyjmować, bo trudno. O, dobra. I my tutaj przygotowujemy klatkę dla chomisia. W sumie tutaj takie trocinki specjalne. Tutaj sianko się... Siano jeszcze nie. To sobie... Opa. Jeszcze więcej trocin. Bo trzeba zawsze mieć więcej. To się na pewno fajnie nam wymiesza z sianem. O. Jeszcze bardziej. Musi być dużo trocin. Trochę więcej tych trocin, bo trzeba zawsze mieć więcej, ale chomik i tak sobie by sobie pokopał i będzie miał lepsze życie wtedy. Dobra, bierzemy, bierzemy. Teraz tutaj tak weźmiemy siano. Teraz sianko. Jak to się bierze w ogóle? My to zaraz będziemy mieszać, ale zaraz. Sianko ładnie kładziemy tutaj.
No jakby fajnie wyszło. Ale sianko to sianko, trociny to trociny. I będziemy tak skłaść, będziemy mieszać. O, jeszcze trochę tego siana. Taka trawa to bardziej jest. O, chyba ładnie wymieszamy. O, ładnie. Przepraszam, jak coś za te hałasy. My tutaj wymieszujemy. Wymieszamy znaczy. Niedługo zobaczymy, jak chomik będzie sobie radził w tych trocinach i z sianem. Mam nadzieję, że dobrze, bo chociaż chomiki lubią. Dobra, już. Tyle wystarczy. O. Dobra. Teraz będziemy zakładać górę. Tutaj mam drugie zapinanie, to wezmę. A, jeszcze domek i karma przecież. I takie jeszcze coś, które się zawiesza, takie na klatkę. Tutaj na razie położę. I domek to wszystko. Może mi się wydaje, że za mało trocin, ale tu tak, żarełko. Trochę jeszcze wymieszamy, żeby było więcej. Żeby nie było więcej, ale żeby to wszystko się razem wymieszało, wiecie. Tutaj położymy teraz miseczkę. I dobra. I teraz położymy górę. To ja to wezmę tutaj, bo... O. O. Patrz, patrz, patrz tutaj. Oj, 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 oj. Jak to? Oj. Oj, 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 oj. Czekaj, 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 czekaj. O. Już? Dobra. I to teraz. A, jeszcze drabinki, no tak. A nie, jeszcze... Kurczę, jak to? Teraz dobrze? Dobra, teraz dobrze. Czy jeszcze? A no. O.
Tutaj coś. O. O, teraz jest dobrze. Dobra. Zapinamy. No patrz, jak zapinamy, a nie. Zapinamy tu klatkę. Teraz drabinki. Tylko nie wiem, czy właśnie to jest do tego, ale zaraz się przekonamy. Które to do tego. No dobra. Domek nam spadł. Tutaj położymy. Kanapkę teraz położymy. I to chyba na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. Dalszy film będzie o tym. Nie wiem, jaki film, ale dobra, coś się wymyśli. Zostawcie łapkę w górę, jak wam mówiłem. I do zobaczenia.